Dzień dobry, z tej strony Miłosz z bloga Świadomy Trening, a dzisiaj kolejny odcinek z serii treningowej i porozmawiamy sobie o trójboju siłowym, a dokładnie o tym, ile kosztuje wyposażenie. Temat na ten odcinek wziął się z tego, że często się śmieję, znaczy śmieję, śmiech przez łzy trochę, ale zdarza się, że moja torba treningowa jest warta więcej niż dwa tysiące złotych, <laughs> gdyby dodać wszystko, co tam jest po cenach kupienia, bo wiadomo, że ta wartość spada z czasem. No ale gdyby policzyć właśnie, pododawać to, co pokupywałem tam i czasem biorę na trening, no to wydaje mi się, że dwa tysiące tam mogłoby się uzbierać lekko. Także właśnie pomyślałem, że można by poruszyć temat, ile kosztuje takie podstawowe wyposażenie w kontekście trójboju siłowego, czy też po prostu trenowania hmm, pod siłę, po prostu większymi ciężarami, tego typu, tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi. No i właśnie na samym początku chciałbym powiedzieć, że w ogóle sprzęt do, na siłownię jest właściwie niepotrzebny. Możesz ćwiczyć totalnie bez sprzętu, biała koszulka, zwykłe spodenki, trampki za dychę, jak to za moich czasów się kupowało na, no, na targu takie najprostsze trampki za dziesięć złotych i się szło w nich na W F, to tak samo możesz iść sobie na siłownię. Prawdą jest, że sprzęt potrafi dodać tam parę procent do ciężaru, no i właśnie z tego często korzystamy, z tego, dlatego chcemy kupować sprzęt, no ale możemy ćwiczyć totalnie bez sprzętu i też notować spoko efekty. No ale tutaj właśnie opowiem o kosztach podstawowego wyposażenia i powiem o opaskach na nadgarstki, usztywniaczach, neoprenach, pasie treningowym i butach, takich butach olimpijskich do podnoszenia ciężarów. One są wykorzystywane często do robienia przysiadów. Niektóre osoby mogą czerpać z tego powodu korzyści. No i tak, w tym odcinku niestety, tutaj z mocnym podkreśleniem, pojawią się konkretne firmy, bo tak jak zauważyłem a propos suplementów, to nie kryję się z tym, że korzystam z firmy K F D, polecam ich, nie mam z tego tytułu żadnych benefitów jeszcze. Może się odezwę do nich, a może już jak będziesz słuchać tego odcinka, bo się nagrywam go chyba dwa miesiące wcześniej, to być może już, już będę miał kod na przykład. To jeżeli by tak było, to <laughs> na pewno będzie w opisie. No ale tak czy inaczej, poza tą mm, grupą suplementów, to staram się nigdy nie polecać jakichś konkretnych firm czy konkretnych osób. A to z tego powodu, że po prostu boję się, znaczy boję się. Nie czułbym się komfortowo, gdybym kogoś pominął i też to są zawsze moje wybory, czyli jeżeli byście mnie pytali, co ja polecam i ja bym odpowiedział, no to to nie znaczy, że to jest najlepsze i że to w każdym przypadku będzie rzeczywiście najlepsze. No ale tutaj niestety jak chcę podać ceny, to muszę podać konkretne firmy. Także tutaj od razu mówię, że tu będą konkretne produkty, ja z tego tytułu nic nie mam, po prostu tutaj będę wymieniał konkrety, żeby też mieć konkretne ceny. No i właśnie a propos ceny, to tutaj muszę zrobić zastrzeżenie, że nagrywam to w połowie kwietnia, no a biorąc pod uwagę, że właśnie dzisiaj jest wstępny odczyt inflacji za marzec i to jest jedenaście procent, No to tutaj data nagrania <laughs> może mieć <clears throat> spore znaczenie w kontekście ceny, także nagrywam w połowie kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak tego słuchasz, to być może już będzie drożej ten sprzęt. I <laughs> o inflacji w ogóle i dlaczego kreatyna konkretnie drożeje, nagrałem już odcinek, jest to odcinek drugi. Także jeżeli chciałbyś posłuchać trochę o ekonomii, bo też tam trochę ekonomicznych pojęć się przytrafiło, to zapraszam do drugiego odcinka tego podcastu. No dobra, zatem lecimy. Opaski na nadgarstki. Ja mam jakieś, w ogóle ja kiedyś korzystałem z takich bardzo miękkich tych opasek, bo nie potrzebowałem do wyciskania żadnych sztywnych, ale kiedyś z ciekawości właśnie chciałem zobaczyć, jak to jest wyciskać też na sztywnych usztywniaczach i kupiłem sobie jakieś chyba najtańsze, jakie znalazłem z Allegro, jakiejś tam przyzwoitej długości. E, to jest firma N O dwa, czyli No Lift, No Game. I ja je kupiłem za czterdzieści złotych, a dzisiaj jak patrzyłem są za sześćdziesiąt. Aczkolwiek takie powiedzmy porządniejsze z firm, które się zajmują, e, robieniem sprzętu do trójboju, no to usztywniacze z Monstera kupicie za sto do stu dziesięciu złotych, a usztywniacze z S B D, czyli takiej najbardziej powiedzmy rozpoznawalnej firmy w kontekście sprzętu do trójboju, ale też najdroższej, mm, sto osiemdziesiąt pięć złotych za usztywniacze na nadgarstki. No i tutaj od razu widać, że ta rozpiętość cen będzie duża, a największa to w ogóle będzie na pasie. A może przejdźmy sobie od razu właśnie do pasa. W kontekście pasa treningowego to tu będę mówił o takim szerokim trójbojowym pasie, nie o takich kulturystycznych zwężanych przy pępku, tylko o takich szerokich na pełnej grubości, z pełnej szerokości, z odpowiednią grubością. No i tutaj całkowitym klasykiem jest pas Power System za sto dwadzieścia złotych obecnie. Na pewno widujecie go na siłowniach, bo naprawdę bardzo dużo osób z niego korzysta, bo po prostu cena do jakości jest tutaj najlepsza. Jest to pas, który ma sprzączkę, bo są jeszcze pasy, które mają klamrę, ale o tym za chwilę. W sumie już o tym. <laughs> No bo tak, właśnie jeżeli chcemy na sprzączkę, czyli że wkładamy tam dwa pręty w dziurki i zaciskamy, no to tu jest spoko. Jeżeli ktoś by chciał pas z klamrą, to co ciekawe znalazłem w Decathlonie za sto czterdzieści pięć złotych pas z klamrą z jakiejś tam firmy Evolite, chyba, mam nadzieję, że nie przekręciłem, bo tu sobie nie zapisałem. No ale ta cena jest całkiem ciekawa, jestem ciekawy, czy jakość tego pasa jest też spoko. A takim klasykiem z klamrą to jest S M Power Pass za dwieście sześćdziesiąt złotych. No a takim, że tak powiem, prestiżowym pasem to jest pas S B D. O nim to nawet memy chodzą, że jak ktoś se kupi pas S B D, to musi się tym chwalić, jakby chodził na prawo. <laughs> To oczywiście z przymrużeniem oka. No ale, y, coś w tym jest, no bo pas S B D kosztuje na dzisiaj okrąglutki tysiąc złotych. Więc widzicie, że tutaj mamy rozpiętość od stu dwudziestu aż do tysiąca. Dobra, neopreny. Neopreny, czyli opaski na kolana grubości siedem milimetrów, bo tutaj ważne, żeby patrzeć na grubość. Ogólnie inne wymiary w innych akcesoriach też warto by było zobaczyć, bo jeżeli chcemy w tym sprzęcie startować na jakichś zawodach, to on musi też jakieś tam wymiary spełnić i w każdym sprzęcie jest to dokładnie określone.
Jeżeli kupujemy z firmy S B D, to mamy zawsze pewność, że one są ok, szyte na miarę pod zawody, bo właśnie jest nawet coś takiego jak I P F Approved i S B D, z tego co kojarzę, to po prostu ma wszys-, na wszystkie swoje produkty I P F Approved, czyli są, są odpowiednich długości, grubości i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że nic nie przekręciłem, bo ja jakoś bardzo mocno w tym świecie trójboju <laughs> nie siedzę. Tak czy inaczej, po prostu sprzęt musi być odpowiedniej tam grubości, szerokości, długości i tak dalej. Jeżeli ktoś chce startować, to musi się zapoznać z regulaminem konkretnej federacji. No dobra, i neopreny z Monstera kosztują dwieście sześćdziesiąt złotych, tam Dangery z S B D K kosztują trzysta osiemdziesiąt złotych, aczkolwiek tutaj często można dostać jakieś używki w okolicach dwieście pięćdziesiąt złotych. Ja też sobie używki kupiłem. Z tym, że co do neoprenów S B D to polecam je przymierzyć, szczególnie jak ktoś ma dużą łydę, bo one są właśnie bardzo wąskie tam na dole i <laughs> to jest taki specyficzny, specyficzne uczucie. Jeżeli macie naprawdę dużą łydę, to po prostu po pierwsze możecie nie przejść z tym neoprenem, chociaż widziałem, jak jakieś konie ubierają X S-ki jakimiś tam sposobami <laughs> typu reklamówka i tak dalej, no ale to chyba nie o to chodzi. Chyba że startujecie na zawodach, to, to oczywiście, chociaż z tego co wiem, to właśnie zakładanie neoprenów w ten sposób też jest niedozwolone w ogóle. Także tutaj polecam przymierzyć wcześniej. No ale mm, zgadzam się z głosami, które mówią, że jak neopreny to tylko S B D, ponieważ właśnie miałem wcześniej Monstery, mam teraz S B D-ki i rzeczywiście mogę powiedzieć, że komfort użytkowania jest większy w tych drugich. No ale oczywiście tutaj też cena powala. Jeżeli chcecie coś tańszego, to oczywiście da się znaleźć niż, niż Monstery i S B D. Na przykład y, miałem takie nakolanniki, one były bardzo cieniutkie, tam nie wiem, czy miały pięć, czy może nawet trzy milimetry z Power Systemu i to były takie typowe pod trening crossfitu. I gdyby nie to, że mi się porwały, a prawdopodobnie miało to miejsce, bo wziąłem za małe, to bardzo, bardzo bym je polecał. Także pamiętajcie, że jeżeli jakoś zawodowo nie ćwiczycie, to też ten sprzęt nie musi być najwyższej jakości, chociaż z drugiej strony warto od razu kupić coś porządnego, żeby po prostu nie płacić dwa razy potem za ten sprzęt. Dobra, i buty do siadów. Ja mam akurat pięć par Adidasów Power Perfectów, z tym, że <laughs> jakiś czas temu, co jakiś czas, szło je dostać za dwie stówy w oficjalnym sklepie. Teraz chyba te promocje już się zakończyły, także już w takiej cenie niestety butów do siadów nie dostaniecie, aczkolwiek na przykład Monster Power ma buty za trzysta siedemdziesiąt złotych teraz, takie z podbiciem. No ale są też jakieś tam Nike Weightliftingi, coś takiego, czy Romaleosy, które kosztują chyba siedemset czy osiemset złotych. Także tutaj rozpiętość cen też jest spora, aczkolwiek buty to wiadomo, że też trochę kwestia gustu. Choć z drugiej strony też oczywiście warto przymierzyć, bo na przykład może się różnić szerokością ten but, a to jest ważne, żeby przy butach do dźwigania rzeczywiście mieć ten komfort, szczególnie jeszcze jak ktoś uprawia dwubój olimpijski i tam trochę skacze w tych butach, nie? Także polecam sobie buty również przymierzyć. Dobra, no i to są te główne grupy, które chciałem wymienić, czyli opaski na nadgarstki, neopreny, pas, buty do siadów.
A takie inne przydasie treningowe, no to na przykład magnezja, którą kupimy za głupie dziesięć złotych, a naprawdę może nam poprawić trening. Dalej, mm, paski do ciągów, które też nam się przydadzą. Tutaj nie sprawdzałem cen, ale wydaje mi się, że w okolicach dwudziestu złotych, bo to jest takie mm, lekkie akcesorium, nazwijmy. I super takim dodatkiem do treningu są koszulki typu bar grip, czyli koszulki z takimi wypustkami na, na plecach, które po prostu tak jakby kleją się do ławki i na przykład jak wyciskamy, to nam się nie przesuwamy się po tej ławce, a szczególnie na tych siłowniach takich, jak to się nazywa, no, ogólnodostępnych, że dużo osób tam chodzi i te ławki są dostosowane tak do większości, nazwijmy to, a nie konkretnie do osób dźwigających, no to tam te ławki są śliskie i naprawdę taka koszulka daje radę, a też sporo osób korzysta z niej do przysiadów, żeby sztanga się po plecach nie ślizgała, także to też jest naprawdę spoko akcesorium, z tym, że taka koszulka kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. No dobra, i mam nadzieję, że wszystkie z tych podstawowych akcesoriów wymieniłem. Oczywiście można tutaj rozszerzać temat i wziąć takie bardziej zaawansowane rzeczy, na przykład do trójboju sprzętowego, typu monstery do wyciskania, koszule do wyciskania, taśmy do siadów, całe kostiumy, czy też choćby singlet, bo jeżeli nawet w trójboju bezsprzętowym będziecie startować, to prawdopodobnie będzie od was wymagane, żebyście się w taki singlet, w taki kondomik ubrali. No dobra, i na koniec słówko o sponsorach tego odcinka, są nim moje plany. Jeden plan to podstawy treningu siłowego, informacje znajdziesz na świadomy trening slash kurs, pla-, yy, kurs trening, przepraszam. No i tam macie jedenaście godzin materiałów dotyczących treningu siłowego, jak mądrze ćwiczyć, dlaczego regeneracja jest ważna i tak dalej, i tak dalej. Cały przegląd tematów jest oczywiście pod linkiem, który podałem. I drugi kurs, rozpisywanie planów treningowych. Informacje pod adresem świadomy trening kropka p l slash kurs plany. Tutaj macie czternaście godzin konkretów dotyczących tego, jak ułożyć swój trening, aby spełnić swój cel jak najlepiej. Dobra, i to wszystko, co dzisiaj dla Ciebie miałem. Na koniec klasycznie zachęcam Cię do podzielenia się tym odcinkiem z innymi, a jeżeli cenisz to, co robię, do postawienia mi wirtualnej kawy. Możesz to zrobić pod adresem świadomy trening kropka p l slash kawa. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek pytania, to napisz do mnie na Instagramie lub pod adres kontakt małpa świadomy trening kropka p l. Wszystkie adresy oczywiście bez polskich znaków, czyli przez S. Mówił Miłosz Szkudlarek i słyszymy się w następnym podcaście. Dzięki.